Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na krótkie czytanie. Zobaczę, co powstrzymuje osobę, o której myślicie, którą macie w sercu. Często niejednokrotnie zastanawiacie się, czemu ktoś nie podejmuje jakiegoś działania wobec Was, czemu się nie odzywa i tak dalej. Co tę osobę tak naprawdę blokuje. Także wybierzcie kartę, która Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. Zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie tylko, że czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Tak, moje drogie, moi drodzy. Więc co powstrzymuje tę osobę przed podjęciem jakiegoś działania wobec Was? Być może przed tym, żeby otworzyć się na tą relację, w której jesteście. Niezależnie od tego, na jakim etapie ona się znajduje. No to tutaj wygląda na to, że ktoś nie zamknął pewnej historii. Nie zamknął albo zrobił to w niewłaściwy sposób, nie wyciągając wniosków z wcześniejszych doświadczeń. W rezultacie prowadzi to do tego, że popełniamy wciąż te same, w cudzysłowie, błędy. Projektujemy pewne zachowania na zupełnie nową osobę. I o tym mówi głównie ta karta, tak? Że tutaj powtarza się jakiś schemat i być może ta osoba ma tendencję właśnie do powtarzania pewnego schematu, powtarzania pewnych zachowań wobec Was. Coś tutaj zostało wyniesione, czy jeżeli chodzi o dzieciństwo, czy jeżeli chodzi o poprzednią relację, no i wpływa to negatywnie na to, co jest między Wami. Tak jakby cały czas sytuacja się powtarza. Być może chodzi o takie ciepło-zimno, tak? Pojawiam się i znikam. O co tutaj chodzi? Co powstrzymuje tę osobę?
No z takich bardziej poważnych rzeczy, no to możecie też mieć do czynienia z kimś, słuchajcie, kto ma pewne zobowiązania cały czas, kto nie ma tej czystej karty. Być może formalności zostały pozałatwiane, tak? I okej, formalności to jedno, ale wygląda na to, że emocjonalnie ta osoba cały czas nie przerobiła w pewien sposób, no mówię, czy jeżeli chodzi o relacje z kimś, z kim była wcześniej, czy jeżeli chodzi o jakąś trudną sytuację. Cały czas tutaj jest duży ładunek emocjonalny. I ja bym powiedziała, że ta osoba jest na etapie uzdrawiania, tak? Dochodzenia do pewnych wniosków. Stara się spojrzeć na pewne rzeczy zupełnie z innej perspektywy. To nie jest tak, że ta osoba utknęła zupełnie w czarnej D, za przeproszeniem, ale no widać, że tutaj dokonują się pewnego rodzaju procesy. Świadome bądź nieświadome. Z tym, że ta osoba mocno kontroluje siebie cały czas, swoje uczucia, swoje emocje, ma problem z tym, żeby otworzyć się właśnie na coś nowego. Prawdopodobnie chodzi o Was. Być może nie lubi wręcz mówić o swoich uczuciach, dzielić się tym, co tak naprawdę myśli właśnie. Tak jak już kiedyś ostatnio w jakimś nagraniu wyszła taka energia i tutaj to powtórzę, że wychodzi taka energia mistrza kontroli sytuacji. Ktoś, kto lubi mieć wszystko pod kontrolą, ale tym samym nie potrafi się tak do końca wyluzować, odnaleźć w tym tu i teraz, cieszyć się z tego, co ma. Tylko no, niewykluczone, że albo tutaj osoba żyje przeszłością, albo mówię, no są pewne jeszcze zobowiązania, coś nie zostało domknięte, ewentualnie tu cały czas jest w głowie takie analizowanie jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji. No i to może powodować pewnego rodzaju zgrzyty, to może powodować to, że no właśnie tutaj raz jest dobrze, a później znowu sytuacja tak jakby wraca do punktu wyjścia i nie wiecie być może, na czym stoicie.
Tutaj też ograniczeniem może być taki strach i lęk przed tym, żeby się zaangażować, tak? Żeby zaufać. W niektórych przypadkach, no ale być może to u jednej, u dwóch osób, nie wiem, no tutaj mogą być i znowu, tak, w cudzysłowie problemem, bo to my ludzie tak to postrzegamy, ale tak naprawdę, no cóż to za problem, można by rzec, tak? Ale no dla tej osoby może tutaj, ta osoba może tak myśleć, że problemem są jakieś różnice światopoglądowe, być może różnice kulturowe, tak? Odległość, być może tu jesteście zupełnie, no żyjecie w zupełnie innych krajach nawet, tak? No i pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Znaczy, no znowu tutaj to schematyczne myślenie, tak? To brak tej elastyczności i tkwienie w tym, co jest wygodne, w tym, co daje nam złudne poczucie stabilizacji. Jedyne, co możecie z tym zrobić, to zostawić to. Ja nie mówię, że zostawić to w kontekście relacji, tylko to tak jakby, jeżeli im bardziej będziecie się skupiać na tych negatywach, tym większe będzie wasze rozczarowanie. Im więcej będziecie oczekiwać, to samo, tak? Tym większego bólu później w rezultacie doznacie, doświadczycie. Chodzi o to, żeby skupić się na tych pozytywach. I niekoniecznie tutaj w kontekście tej relacji, tylko i wyłącznie, tak? Bo jest przecież życie poza tą relacją i poza tą osobą. Chodzi o to, żeby w sobie odnaleźć i w tym, co Was otacza, to piękno. Żebyście to Wy weszły w tą energię radości, takiego luzu, lekkości. To jest klucz do wszystkiego, do szczęścia, do obfitości. No i też w niektórych przypadkach, no mówię, przekierowanie właśnie tej uwagi, bo im bardziej się na czymś koncentrujemy, na przeszkodach, na trudnościach, tym więcej później tego doświadczamy. Także no tutaj najlepsze, co możecie zrobić, to skupić się na sobie.
W tym wypadku. Póki co. I na tym, żeby to szczęście odnaleźć w sobie właśnie. Także tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i zobaczmy, co w takim razie powstrzymuje tą osobę przed działaniem, przed przejęciem być może jakiejś takiej inicjatywy w Waszej relacji, czy też przed kontaktem z Wami. No bo tutaj piękna karta, karta błogosławieństw. A często mówi o relacji z przeznaczenia, o relacji takiej naprawdę wielowymiarowej, jak ja to mówię, gdzie mamy do czynienia z połączeniem nie tylko na poziomie ciała, umysłu, tak, emocji, no ale przede wszystkim na poziomie ducha. Być może pytacie o jakąś swoją bratnią duszyczkę, być może jesteście na ścieżce bliźniaczych płomieni. W takim razie, co może powstrzymywać tą osobę, skoro tutaj możecie mieć właśnie z takim połączeniem do czynienia? No powiem Wam, całkiem ciekawie to <laughs> wygląda. Ale okej. Jeden ze scenariuszy jest taki, że ta osoba może być święcie przekonana, tak, o tym, że tutaj i tak dostanie to, czego chce, to, czego pragnie. Że to jej czy jego pragnienie zamanifestuje się w rzeczywistości tej osoby. I po prostu tu jest ogromna pewność siebie i takie przekonanie wręcz, że to wy sami w końcu przejmiecie tą inicjatywę. Ta osoba trochę jakby na razie być może bardziej skupia się na kwestiach jakichś takich zawodowych, rozwojowych i może Wam się wydawać emocjonalnie odległa, tak? Niezależnie, czy jesteście blisko, czy daleko, ale chodzi o to, że tak jakby zajmowała się zupełnie innymi sprawami, gdzieś tam z boku się trochę tylko przyglądając Wam. Albo właśnie tak czekając na to, aż Wy podejmiecie jakieś decyzje.
Jakieś kroki. Czekając, ale z takim, no mówię, z takim poczuciem pewności, że co ma być moje, to moje będzie. Tak jakby ktoś tu był przekonany, że to jest to przeznaczenie. I przyjdzie ten odpowiedni moment, że na przykład czy dojdzie do spotkania, czy dojdzie do jakiejś ważnej rozmowy, czy dojdzie właśnie do tego połączenia, do tej unii. Więc no, jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie. Ale tak, tutaj ktoś może, no... Jeżeli odczuwacie, że w tej relacji brakuje równowagi, że ktoś daje z siebie, bo może być tak, że ta osoba ma przekonanie, że daje albo dawała swego czasu z siebie zbyt wiele, tak? Tak teraz się wycofała. I tak jak powiedziałam, trochę obserwuję sytuację. Na takiej zasadzie, no aż ty, człowieku, zdasz sobie sprawę z tego, co tak naprawdę jest w życiu ważne i istotne. I musisz dokonać wyboru. Podjąć tę decyzję. Zakończyć coś, być może jakąś relację w niektórych trudnych sytuacjach, uwolnić się od czegoś, ale no zrobić tutaj takie ostre cięcie. I tu też, podobnie jak w jedynce, tu też <laughs> możecie mieć do czynienia z mistrzem kontroli sytuacji, tak? Z taką osobą, która no właśnie nie pokazuje po sobie, nie daje po sobie znać, tak? Tych uczuć, tych emocji. Może tutaj być problem z mówieniem o tym, z okazywaniem. Tak jakby ktoś czekał na nie wiem, no mówię, na ten właściwy moment. Ta osoba wie, że ten właściwy moment przyjdzie. Ten moment takiego aha. Na zasadzie, że w końcu ta druga osoba wejdzie na ten wyższy poziom takiej świadomości i zrozumie. A ja tymczasem robię swoje. No przedziwnie to wygląda. Co jeszcze? No ewentualnie, no pamiętajcie, czasami tę energię trzeba zamienić.
Być może ta osoba czeka na właściwy moment, żeby tę decyzję podjąć. Jeżeli wy wiecie, że macie czystą kartę, tak? To ta osoba wie, tak jakby czuje, gdzie ją ciągnie, do czego. No ale tutaj właśnie te decyzje są kluczowe. Tak jakby ktoś się przygotowywał wręcz mentalnie do zmiany. Mentalnie, emocjonalnie. No mówię, w niektórych przypadkach to może być takie, no, czekam na twój ruch, twoja kolej. I chyba trochę tak jest, bo nawet karty, jak pytam, co wy z tym możecie zrobić, no to tutaj to wy macie podjąć jakieś działanie. To wy macie zdecydować, czego tak naprawdę chcecie. Zdecydować, czego chcecie i podjąć działanie. Wyjść z tego takiego zamrożenia, marazmu być może, albo niezdecydowania. No, inaczej tego ująć się nie da. Także no, dosyć specyficzny przekaz. Jeżeli czujecie, że to raczej jest na odwrót i tak dalej, to wysłuchajcie też grupy numer 1 z ciekawości. No. Tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i właśnie, co powstrzymuje osobę, o której myślicie, przed działaniem? No i tutaj kolejna piękna karta, jak w przypadku grupy numer 2. Karta mówiąca o silnym połączeniu między dwojgiem osób, kojarząca się z połączeniem bliźniaczych płomieni czy bratnich dusz, mówiąca o lojalności, o wierności, oddaniu drugiej osobie. Więc zobaczmy, o co tutaj chodzi. Co tak naprawdę powstrzymuje tę osobę przed działaniem.
Kolejny specyficzny przekaz. Trójeczki. No, wiecie co? Okej, niezależnie od tego, na jakim etapie ta znajomość jest wasza aktualnie. Być może was dzieli odległość, co też może być przeszkodą dla niektórych. Ale tutaj mam wrażenie, że no, możecie mieć do czynienia z osobą, która zdecydowanie wygląda na kogoś, kto jest po przejściach. Dosyć trudnych przejściach. I tutaj faktycznie ta osoba no, mogła już być w takiej relacji bardzo głębokiej albo w relacji, w której myślała, że to jest to. Że tego szukała, tak, od zawsze. W końcu znalazłem swoją bratnią duszę. No i ta relacja się rozsypała. I wygląda na to, że no, mimo silnych ta osoba chciałaby ułożyć swoje życie na nowo, tak? Zaznać tego szczęścia, tego spełnienia. Próbuje pozostawić to wszystko za sobą, ale no jeszcze tutaj nie ma w pełni tej gotowości emocjonalnej co do tego. Być może jest rodzina, tak? Są dzieci z poprzedniego związku. No i widać, że nie do końca ten ktoś no, odnajduje się, mówię, w tej całej nowej sytuacji. Mam wrażenie, że jest to przejściowe, tak? Że ta osoba podniesie się, o ile no, wszystko zależy też od waszej cierpliwości i od tego, czego wy tak naprawdę chcecie. Ale no tu zdecydowanie możecie mieć, tak jak powiedziałam, do czynienia z kimś, kto no jeszcze emocjonalnie nie jest gotów na nowy start. Być może kompletnie się do tego nie przyzna. Prawdopodobnie tak będzie. Podobny przekaz, słuchajcie, no podobny przekaz jak u jedynek. Tam też pokazywała się osoba, która nie jest gotowa, z tym, że tam bardziej nam się też pokazały kwestie jakieś formalne, relacje trójkowe. Tutaj tego nie widzę. Tu mam wrażenie, że no mówię, oczywiście może być jakaś rodzina, tak, z poprzedniego związku.
Ale temat jest zakończony formalnie, z tym, że pozostał jeszcze ból i jakiś smutek. W związku z tą stratą, tak? No i co możecie wy z tym zrobić? <clears throat> No tutaj wy będziecie musiały podjąć decyzję, tak? Co jest dla was ważniejsze? Czy jesteście w stanie poczekać? Ale tym samym nie zatracając siebie i nie wchodząc w rolę jakiejś takiej nagle ratowniczki, terapeutki i tak dalej, czy też po prostu postawicie na siebie i na zasadzie okej, to zgłoś się, jak będziesz gotowa czy gotowy, tak? I tu, no mówię, skupicie się bardziej na sobie, na tym, co jest dla was ważne. Ale to już jest kwestia waszego wyboru. A słuchajcie, jeszcze coś do mnie przyszło, bo możecie też pytać w niektórych przypadkach o byłego partnera bądź partnerkę. I tu być może od dawna nie macie kontaktu, ale zastanawiacie się, zastanawiacie się, może z ciekawości to sprawdzacie, a może się zastanawiacie, co by było gdyby. I co tą osobę powstrzymuje przed tym, żeby spróbować raz jeszcze. No to ja bym powiedziała, że tutaj ta osoba może już układać sobie życie na nowo w niektórych przypadkach. Zdecydowanie. I chyba za dużo się rzeczy wydarzyło pomiędzy wami, żeby myśleć o jakimś powrocie. W tym momencie nie wydaje się to być czymś do udźwignięcia. A nawet, słuchajcie, ale pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Nawet jeżeli ta osoba by wróciła, to patrząc po tych kartach, prawdopodobnie tak jakby... Mam wrażenie, że wróciłaby z tą samą energią. Że znowu zaczęłyby się jakieś kłótnie, tak? Znowu dochodziłoby do pewnych nieporozumień albo do takiego licytowania się, kto więcej zawinił, a kto mniej, kto jest bardziej odpowiedzialny i tak dalej. Wiecie, o czym mówię. I tu jedyne, co możecie zrobić, to w tym przypadku zdecydowanie tak jakby no, zawalczyć o siebie i skupić się na sobie, zostawić ten temat już. Dając sobie prawo do szczęścia i do spełnienia.
Mówię, no tutaj, szczególnie jeżeli pytacie o, tak jak powiedziałam, kogoś z przeszłości, to ta osoba może już układać sobie życie na nowo. No, tak to wygląda. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.